Dzień dobry Państwu, tu Idżys, a ja dzisiaj przychodzę z podsumowaniem i z opowieścią mojego pierwszego ponad miesiąca bez antykoncepcji, także zapraszam. Pierwszy film z podsumowaniem pierwszego tygodnia bez antykoncepcji jest już na moim kanale i warto go obejrzeć, jeżeli chce się znać całość historii. Ja dzisiaj przychodzę do Was po miesiącu. Po,
Kochani, tu Idżys z przyszłości. Ja mówię o miesiącu, nie wiem czemu, ale to nie jest miesiąc, bo od odstawienia moich tabletek antykoncepcyjnych minęło pięćdziesiąt cztery dni. Ja mówię nie miesiąc, bo tak mi się ubzdurało, to jest więcej niż miesiąc, pięćdziesiąt cztery dni równo policzyłam, także miejcie to na uwadze. pięćdziesiąt cztery dni minęło.
po dwóch miesiączkach ta druga właśnie się zakończyła i o moich przeżyciach. Jak wiecie, pierwszy tydzień był dla mnie bardzo trudny. Hormony mi szalały, miałam trochę wypadków takich, omdlałam pod prysznicem i tak dalej, i tak dalej. No, nie było miło. Pierwsza miesiączka to był dramat. Ból <laughs> po prostu taki, jakby ktoś moje jajniki przebijał igłą. Coś strasznego. Naprawdę nie byłam w stanie wyjść z łóżka, po prostu leżałam i płakałam. Emocje sięgające zenitu i po prostu strasznie złe samopoczucie, tak wiecie, po prostu złe samopoczucie. Gdzieś w międzyczasie zaczęły się moje problemy żołądkowe. Czułam taki ból gdzieś tutaj i tutaj, taki straszny ból. To był taki ból momentami, który aż potrafił wyłączyć mnie z takiej codziennej czynności. Czyli to był moment, w którym, wiecie, ja coś robiłam albo siedziałam przy stole w świę- przed świętami jeszcze, to było przed świętami. Miałam takie, okej, boli mnie właśnie w tym momencie. Takie bóle, ale one przeszły mi po około tygodniu. Czytałam, że po prostu wszystko musi wrócić do normy i cały organizm musi się ustabilizować. Jeżeli to by było dłużej, to musiałabym się skontaktować z lekarzem, ale nie trwało to dłużej. Ten epizod był dość krótki, minął dość szybko i ja jestem <laughs> bardzo wdzięczna i szczęśliwa z tego powodu, bo to naprawdę było nieprzyjemne, ale gdzieś tam czułam to pobolewanie tu i tu. Gdyby bolał mnie po prostu żołądek i to by było takie, takie obciążenie w ogóle czułam na ciele, jakbym mogła tak nazwać, to czułam takie obciążenie na ciele i takie straszne uczucie tego, że miksuje mi się wszystko. Cały czas na przestrze- cały czas gdzieś towarzyszyły mi uderzenia gorąca. Jak gdyby ten ból minął po niecałym tygodniu, po tygodniu, niecałym tygodniu, coś takiego, a uderzenia gorąca towarzyszyły mi naprawdę przez dość długi czas. Teraz już jak gdyby się wszystko ustabilizowało. Uważam, że nie dokuczają już mi takie żadne objawy, typu wiecie, omdlenia, bolący żołądek, złe samopoczucie, właśnie te uderzenia gorąca i tak dalej.
Wszystko się ustabilizowało pod tym względem. Druga miesiączka była trochę mniej bolesna, ale i tak yy, wzięłam silne leki przeciwbólowe i położyłam się do łóżka z termoforem. Yy, leki zaczęły działać i ja po prostu położyłam się spać. Yy, zauważyłam, że nie mam tak ckliwych piersi podczas miesiączki, jak miałam zawsze. Jakoś tak nie doskwierało mi to, a strasznie zawsze mi to doskwierało tak, że nie mogłam nawet mieć jakiejś, wiecie, obcisłej bluzki, bo strasznie taki dyskomfort odczuwałam właśnie w tej okolicy piersi. A teraz było pod tym względem znośnie, no niestety ból brzucha ym, był i to nie fajne. Dużo osób sugerowało mi endometriozę, jednak ja byłam badana pod tym kątem i to nie jest to. Nie był właśnie tak mocny jak za pierwszym, ale był na tyle mocny, że gdzieś tam te łezki mi leciały i czułam tą niesprawiedliwość losu, że to tak strasznie boli, a właśnie gdy brałam antykoncepcję, nie bolało mnie to aż tak bardzo. I jak gdyby zaczęłam odczuwać taki P M S, zauważyłam, że przed okresem zaczęły mi wyskakiwać wypryski na twarzy, tego nie było przedtem. Byłam taka trochę bardziej drażliwa, w sensie to nie było tak, że chodziłam zdenerwowana i miałam ochotę zabić każdego, ale byłam taka trochę drażliwa, taka trochę irytowały mnie niektóre rzeczy, tak wiecie, takie głupotki mnie irytowały. Ale y, było okej. Gdzieś tam dwa dni, dzień przed miesiączką już czułam pachwiny, że zaczęło, zaczynało mnie tutaj rwać trochę. I faktycznie to było coś, co zapamiętałam ze swoich takich lat um, przed braniem tabletek hormonalnych i to rwanie gdzieś tam czułam, ale nie było takie nieznośne. Jak gdyby bolał mnie brzuch, źle się czułam podczas tej miesiączki, ale od początku stycznia na przykład robię wyzwanie jogowe z Yoga with Adriene i trwam jak gdyby przy tym wyzwaniu. To nie było na tyle, aby być takie silne i niszczące, że nie mogłabym wykonać tego wyzwania jogowego, więc tutaj wszystko na plus. Miesiączkę dostałam regularnie, bo mam to zapisane, więc też ta miesiączka jest regularna, na plus, że to się jak gdyby utrzymał ten cykl i się nie rozregulowałam. Inne objawy, które gdzieś mi tam dokuczały. Ja mówiłam o tym lęku przed jazdą samochodem, to jest bardzo rzadki objaw, ale on występuje i yy, kilka osób mi pisało, że też podejrzewał siebie coś takiego, więc mój lęk przed jazdą samochodem trochę minął, ale nie byłam w takiej drugiej, dłuższej trasie, aby wiecie, powiedzieć, że wyeliminowane to jest do końca. Dawki nastrojów. Um, Uważam, że jestem trochę stabilniejsza w chwili obecnej niż byłam podczas brania tabletek. Nie mam takich humorów i nie mam takich momentów, gdzie zalewa mnie po prostu złość w pewnych momentach i takie Nie wiem, jak to nazwać, że mam ten rollercoaster emocjonalny, że te emocje się bardzo we mnie zmieniają, że raz czuję taką zalewającą złość, która przeradza się w smutek, która sprawia, że płaczę, a potem to wszystko przeradza się w taki w ogóle jakiś epizod, w którym płaczę przez trzy dni. Nie mam czegoś takiego od właśnie w tym pierwszym tygodniu był jeszcze tak, był taki dzień, dwa takie dni, ale od tego momentu nie mam takich epizodów, że siedzę po prostu i ryczę. Był taki moment, że czułam się źle, przygnębiona, ale to bardziej tym, że się źle czułam w środku, niż tym, że to wszystko gdzieś tam we mnie szalało, więc to mi minęło. Nie mam również suchości na dole w miejscach intymnych. To też skoczyło jak gdyby na plus. Odkryłam, że posiadam coś takiego jak libido, nawet jakiekolwiek, gdyż ono podczas brania tabletek było równe po prostu płyty chodnikowej. Teraz jakieś jest, jakieś istnieje nawet, więc to też jest plus. No i właśnie ta suchość miejsc intymnych, która u mnie była taka normalna, która aż sprawiała mi dyskomfort, minęła i jest inaczej, to jest takie zmienne, ale to minęło. Dla mnie najważniejsze jest to, że nie mam tych humorów i tych takich wszystkich, wiecie, spraw, które gdzieś tam były powiązane z moim samopoczuciem i jakimiś takimi ostrymi smutkami i zmianami tego nastroju. Co do sprawy cery. Jak gdyby w momencie, kiedy przestałam brać antykoncepcję, ta cera zaczęła się naprawiać. Walczę z przebarwieniami. Naprawdę ostro z nimi walczę, gdyż przebarwienia mi zostały. Zaczyna wysypywać mnie przed miesiączką. Dwa takie tutaj, dwóch takich szanownych typów mi wyskoczyło na policzku, ale jak gdyby nic z tym nie robię, nie wyciskam, po prostu oni są i czekam, aż znikną. Używam witaminy C rano, widzę jakieś pierwsze efekty, ale wiecie, to trzeba stosować, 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 regularność, regularność, regularność. Więc myślę, że taki update skórowy wrzucę może w wakacje, bo to jest naprawdę, wiecie, długa droga przede mną. Te przebarwienia moje naprawdę są głębokie i jakieś blizny, mimo tego, że starałam się nie wyciskać, i tak zostały. Więc gdzieś tam, wiecie, walczę z tą cerą, ale cieszę się, że jak gdyby to się nie zaogniło, nie pojawiło się więcej takiego, wiecie, ropnego trądziku. Nie mam takiego wysypu. Włosy. O to się bardzo martwiłam, że zaczną mi wypadać garściami. Wypadł mi jeden włos, <laughs> ale nie widzę, wiecie, żebym wyciągała włosy na szczotce po prostu garściami, jak gdyby nie widzę, żeby coś się w tej materii zmieniło. Może one zaczęły się trochę szybciej przetłuszczać, ale tak Odrobinę, że myłam włosy co cztery dni, co trzy, a teraz tak myję co dwa, co trzy, więc faktycznie one mogą się trochę mm, szybciej przetłuszczać, ale wiecie, też mamy taki sezon, w którym nosimy czapki, więc nie wiem, na ile to jest wina czapki i sezonu grzewczego, a na ile faktycznie tego, że odstawiłam tabletki antykoncepcyjne. Paznokcie. No tutaj sprawa jest taka, że one stały się takie trochę łamliwe bardziej. Ja byłam posiadaczką takich pięknych, długich paznokci swoich długich, teraz niestety dwóch się pozbyłam, gdyż dwa złamałam, jednak to było na skutek takiego dość mocnego uderzenia, ale czuję trochę, że one są słabsze. Yy, odkryłam też, że taka długość paznokci nie jest dla mnie, bo nie jestem w stanie z nią funkcjonować, więc paznokcie skracam i mm, koniec tematu. Faktycznie czuję, że one są takie trochę bardziej kruche, ale od momentu, kiedy chodzę do profesjonalistki, jak gdyby jest z nimi dobrze, więc jest okej. One też zaczęły trochę wolniej rosnąć, mam wrażenie. Przedtem paznokcie rosły mi szybko, a teraz mam wrażenie i nawet ta właśnie moja stylistka na to zwróciła uwagę, że rosną wolniej, ale czy to jest jakiś taki super minus? Dla mnie to jest takie, wiecie, nieistotne, niezauważalne. Czy przytyłam? Wydaje mi się, że nie. Bo jak gdyby mam tą swoją taką, wiecie, wagę mm, zimową, powiedzmy, gdyż ja uważam to, że naturalne jest to, że człowiek na te zimowe miesiące trochę tyje, a w te letnie trochę chudnie. Jak gdyby ja się utrzymuję cały czas na tej samej wadze pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu pięciu kilo w tym y, takim zimowym okresie. W lato to jest pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, ale też wiecie, są na przykład po świętach ważę inaczej, a gdzieś tam w marcu już znowu będę ważyła inaczej, bo jak gdyby jestem po tym okresie świątecznym, gdzie dawałam sobie po prostu potąd wszystkiego i też nie ograniczam się aż tak, wiecie, z jakimiś zachciankami typu pizza, albo makaron, albo ser, albo jak mam ochotę, to na przykład chipsy. Teraz właśnie podczas miesiączki miałam taką straszną ochotę na chipsy, mówię, dobra, nie walcz ze sobą, po prostu zjedz i obejrzyj sobie serial. I to było bardzo fajne. Uff. Czy coś jeszcze takiego zauważyłam u siebie mocnego? Nie, jak gdyby. Zauważyłam, że te właśnie skutki uboczne, które miałam, czyli ten, tą karuzelę nastrojów, ten taki częsty smutek gdzieś w środku we mnie, lęk przed jazdą samochodem, problemy z libido, suchość w miejscach intymnych, problemy z cerą, które mi się zaczęły właśnie między innymi podczas brania i podczas zmiany tabletek antykoncepcyjnych, taka wiecie, humorzastość, ale taka aż sama miałam w pewnych momentach ochotę się trzepnąć i to też mi minęło. I yy, Jest okej. Czuję się naprawdę dobrze. Czuję się lepiej o wiele niż w momencie, kiedy brałam te tabletki gdzieś tam powiedzmy pod koniec sierpnia, a na początku września. Czuję się o wiele lepiej fizycznie, jak gdyby. Mam wrażenie, że jakoś tak moje ciało lepiej funkcjonuje i ja też się lepiej czuję w takim wydaniu. Zauważyłam też, że mam trochę lepszą cierpliwość, ale nie wiem, na ile to jest wina, wiecie, godzin medytacji i ćwiczeń oddechowych, a na ile faktyczne też mm, odstawienie antykoncepcji. Czy coś jeszcze takiego zauważyłam? Nie, ale gdyby uważam, że to jest naprawdę jakiś kamień milowy w moim życiu i ta jakość podskoczyła naprawdę. No też nie czuję się taka, nie czuję się jak taki baniak z wodą, nie wiem jak to powiedzieć. Mi strasznie w ogóle puchły nogi. Nawet jak pracowałam, to właśnie mój kolega tak na mnie spojrzał i mówi: stara, ale masz nogi napuchnięte, o co chodzi? I zauważyłam, że te nogi już mi tak nie puchną, jak mi puchły, wiecie, na wieczór takie napuchnięte nogi miałam, ojej, taka, wiecie, zmęczona, spracowana. I zauważyłam, że tak mi nogi już nie puchną. Mam wrażenie, że w ogóle woda ze mnie zleciała, cała, która gdzieś tam się magazynowała, bo czuję się taka... Nie czuję się jak taki baniak z wodą, wiecie o co chodzi? Taka y, stójka, to tak wiecie, gibie na boki i wiecie, jak trochę mocniej uderzysz, to zacznie jej się ulewać. Nie czuję się już w ten sposób y, dobrze y, z tym. Jak gdyby teraz gdzieś tam jestem w takim momencie, że opiekuję się sobą yy, i gdzieś tam dbam o to swoje ciało, więc yy, się smaruję, peelinguję, medytuję. Pierwsza rzecz, którą jak skończę ten filmik, to wezmę nożyczki i obetnę tą grzywkę, bo już jest za długa. Yy, najbardziej się obawiałam włosów i tego, co będzie z włosami, naprawdę, bo słyszałam, że ludzie to stracili połowę włosów przy braniu, przy odstawianiu antykoncepcji, odpukać. Yy, Mi włosy nie zaczęły wypadać po tym miesiącu, jak gdyby gdzieś tam ten trądzik na mojej skórze się nie zaostrzył, co jest dla mnie bardzo, <laughs> bardzo ważne, ale cały czas smaruję się retinolem, tam co drugi, co trzeci dzień, a rano używam witaminy C i jak gdyby widzę efekty tego, ale ta moja skóra potrzebuje naprawdę dużo, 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 dużo uwagi. Bardzo dużo uwagi. Też wiecie, mam taką skórę cienką, suchą i ją trzeba tam smarować, a teraz jest taki okres, ten, ten okres, za dwa lata prawie, że wiecie, ręce, mycie, dezynfekcja, ręce, mycie, dezynfekcja i mam tak wysuszone dłonie, że po prostu w każdym pomieszczeniu, na każdym stole, na każdym stoliku gdzieś tam stoi krem do rąk, żebym w każdej chwili mogła po niego sięgnąć.
Więc gdzieś tam też daję mojemu ciału taki ekstra care. W ogóle traktuję się bardzo specjalnie przez te ostatnie miesiące i z taką dużą wyrozumiałością i rezerwą do siebie podchodzę, ale czuję się naprawdę dobrze. Słyszałam różne historie przy odstawieniu tabletek antykoncepcyjnych. Myślę, że moje pierwsze tygodnie były dość ostre, a teraz wszystko tak zaczęło łagodnie przebiegać. Najbardziej cieszę się, że te bóle gdzieś tam żołądkowe mi minęły, bo się trochę przestraszyłam, ale to nie jest tak, że ja nie pójdę do lekarza, bo pójdę, tylko teraz jest taka dość trudna sytuacja, sami wiecie z czym. I ciężko jest mi się, tak wiecie, dostać od tak, a nie chcę tego załatwić na teleporadę. Jak gdyby jest ok, przestało mnie to boleć i czuję się dobrze. To jest najważniejsze. Daliście mi swoje historie różne, proponowaliście mi różne wkładki domaciczne, namaciczne, przymaciczne, hormonalne, niehormonalne. Ja na razie nie chcę nic, nie chcę żadnych hormonów do swojego ciała wprowadzać, jeżeli nie będzie takiej potrzeby, w sensie brać tego. O żadnych wkładkach, spiralach też nie myślę. Po prostu chcę jak gdyby odpocząć od tego wszystkiego i jak gdyby nie myśleć o tych rzeczach, które gdzieś tam muszę wprowadzać do swojego ciała. I, i to jest dla mnie taki też komfort psychiczny, bo gdzieś tam, wiecie, czasami się łapię na tym, że patrzę na zegarek i jest dwudziesta, zaraz muszę wziąć antykoncepcję. I tak, ale ty już nie bierzesz antykoncepcji i nie musisz o tym pamiętać. I nie musisz jak gdyby mieć tego stresu, że wiecie, tu zaraz tabletka, nie mogę się spóźnić nawet chwili, bo już będę miała takie, że ja tą regularność taką trzeba utrzymywać, że tutaj kończy mi się opakowanie, więc zaraz trzeba iść do lekarza i po tą receptę, i po nowe opakowanie, i kupić to opakowanie i wiecie, w sensie ten sam proces załatwiania tego wszystkiego, jak gdyby nie ma tego u mnie. Tutaj mnie to tak nie stresowało, ale w Polsce, jak jeszcze mieszkałam, chodzenie do lekarza po antykoncepcji gdzieś tam było dla mnie stresogenne dość. I teraz już nie mam tego i jestem z tym okej i czuję się dobrze, więc pierwszy miesiąc za nami jest dobrze. Myślę, że kolejny update będzie po trzech miesiącach i po pół roku. Więc jeszcze takie dwa filmy, może wtedy po roku zrobię, zobaczymy, ale yy, będę nagrywała, czy coś się zmieniło, czy nie, więc ja takich, wiecie, żadnych hardkorowych sytuacji nie mam w chwili obecnej, bo naprawdę czytałam takie rzeczy, że ludziom naprawdę się straszne rzeczy działy. U mnie był ten ból, ale gdyby jest okej.
Czuję się dobrze. Będzie dobrze, kochani. Także to by była moja historia, tyle ode mnie. Jest okej, jest, jest naprawdę dobrze, czuję się ogólnie, mam taką dobrą formę stałą, psychiczną ostatnio i gdzieś tam jak gdyby jestem w swojej rutynie, co mnie uskrzydla i też mm, zapewnia taką stabilizację i pewność. Ja robię wyzwanie jogowe z Yoga with Adriene codziennie i jak gdyby gdzieś tam też lepiej się czuję i w sumie mam takie, że nie mogę się doczekać, aż wejdę na matę. Więc... Także kochani, tyle to by było ode mnie. Update, o który prosiliście. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na mojego Instagrama, Idzys i dwie podłogi. Będzie mi mega miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i na przykład jakiś komentarz oraz jeżeli nie, nie subskrybujecie tego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Ja się z Wami żegnam na dziś. Do usłyszenia, ściskam i cześć!